Widzowie, sprawdzimy, czy zostawicie łapkę w górę, zanim mój kolega Bubcio dobiegnie do Peach.
Dobra, biegnę.
Co? Nie, poczekaj, 3, 2, 1, już tak szybko, ej! Halo, Bubcio, czemu ty tam wszedł? Przecież tu jest ogromny zamek Peach, tej takiej chyba księżniczki, ale ona jest taka jak Sonic X, to tu jest Peach X, wiecie. Halo, Bubcio, czy ty tam jesteś? Co się z tobą stało? O mój Boże, ja chciałem, żebyśmy razem tam weszli. Dobra, widzowie, jeżeli teraz chcecie, żebym ja tam wbił razem do niego zobaczyć, on się w ogóle nie odzywa. Nie wiem, co się stało. Ona jest straszna, ja też nie mam pojęcia, co tam w środku może być. Widzowie, oglądajcie do końca, co by się działo, napiszcie w komentarzu jak najwięcej informacji o tej całej Peach. Subskrybujcie kanał i ja tam wchodzę. Jedyne jedzenie, jakie ja dzisiaj mam, to jest zgniłe mięso, nic więcej. O mój Boże, jakieś straszne drzwi. Dobra, wchodzimy tutaj, nie wiem, co to... Ej, halo, dlaczego? Ja zostałem zamknięty, co? Zamknięte, aha. To jest trap. Zostałem uwięziony w tym momencie. Dobra. Czy idzie gdzieś stąd wyjść? Tutaj idzie, jest jakieś przejście, ale w jaki sposób ja mam zrobić? No z tej pułapki nawet jak rozwalę, to nic się nie stanie. Dobra, mamy jakiegoś chesta, skrzyneczkę. I tu jest tak, pełno jajek, pełno cukru, mleko, pszenicy. No dobra, pozabieram sobie tego wszystkiego tutaj po 4 sloty, mleka i pszenicy. Podejdźmy do crafting table. Czy ja mógłbym coś może sobie wytworzyć? <gasps> Mógłbym wytworzyć, ej dobra! Robimy sobie ciasta. Robimy jak najwięcej ciasta. Dobra, dwie sztuki. Szkoda, że tych ciast nie idzie stakować, no ale to nic, dobra. Cyk, dwie mamy. A czego mi brakuje jeszcze, żebym mógł tutaj to zrobić? A, wiaderek z milkiem, dobra. Potrzebuję wiaderek z mleczkiem. Dobieramy sobie tego więcej, okej. I teraz zmieniamy i dzięki temu ciastowi, że tak powiem, będę mógł się podnieść nieco wyżej. Dobra, wydaje mi się, że tyle już nam wystarczy. Podkładam sobie ten cukier, jajeczek też nie potrzebuję, pszenicy może też nie. Jedyne co mogę sobie wziąć mleko, bo nie wiem co tam dalej będzie. Mleko się przyda, jak już jest, to je wezmę, bo nie wiadomo czy jakiegoś zatrucia potem nie będę miał, czy czegokolwiek. Bierzemy sobie te ciasto i muszę się podbustować jakoś tu do góry. Czekajcie, idzie sobie tak. A, ja teraz jedyne co mogę <laughs> robić, to mogę to jeść, nieźle. Dobra, cyk i już jesteśmy wyżej. Czekajcie, muszę sobie to delikatnie podjeść. Aha, żeby podjeść, to muszę mieć trochę... Nawet zgniłego mięsa nie mogę zjeść, co jest grane? Dobra, widzowie, potrzebuję delikatnie rozruchu, żeby sobie pobiegać, być głodnym i wtedy podstawię więcej tych ciasteczek i se wejdę tam wyżej. Dobra, widzowie, minęło mi chyba z 15 minut, żebym to wszystko ogarnął, ale udało mi się. Jesteśmy na wyższym piętrze i... Co jest? To jest Huggy Wuggy? Co tu robi Huggy Wuggy? Ocelot! O kurde, czekajcie, ale pierw co ja muszę zrobić, to muszę sobie na pewno podjeść, bo mam mało serduszeczek. Mamy skrzyneczkę, w której jest, okej, żelazny kilof.
Dobra, i teraz tak, ja już wiem, o co tu chodzi. Ja muszę teraz się zdecydować, kogo chciałbym uratować. Albo Ocelota, albo Hagiego Łagiego. Widzowie, napiszcie w komentarzu, kogo wy byście uratowali. Nie no, szkoda mi tego koteczka, nie? Będę go ratował. W 100% wybieram jego. Dobra, zabieramy sobie, a Hagiego Łagiego. A masz ty! Ej, o, już myślałem, że nic mu się nie stanie. Chodź, Ocelociku. Jak szybko padł! Co jest? Dobra, zobacz. <gasps> Dostałem drabinę! Ej, tylko jedną? O, więcej, dobra. Ja cię całego staka mi rzucił, ja cię kręcę. Czyli tam jest aż tak ej, tam jest naprawdę wysoko. Może dlatego tam aż tyle potrzebuję. Zniknął ocelocik. No nie! Ej, co jest? Haki łaki? Ono się tu wziął jeszcze. Ej, dobra, to jest jakieś straszne. Ja stąd idę. Dobra, wchodzimy sobie tutaj do góry i okej. Jakieś zablokowane przejście z piasku. Dobra, co ja muszę zrobić? Czekajcie. O, ale spada! A tam widać, że jest coś, jakieś przejście. Dobra, tylko że to jest kurde za mało. Znaczy za dużo tych bloków chciałem powiedzieć. Ej, właśnie. Te pochodnie. Czekajcie, zabierzmy sobie może tą pochodnię, bo nie wiadomo, czy tamtej będę mógł użyć. I teraz tak, to musi być bardzo szybkie kliknięcie. Uwaga, cyk i od razu tak. Jest! Zrobiliśmy to, zobaczcie. Spadło i wszystko się zniszczyło. I mamy kolejne przejście dalej. W tym przejściu jest złote jabłko. Dobra, wykorzystajmy to, bo no trochę mi głodu brakuje, serduszek też mi brakuje. I idziemy do góry i hops! Dobra, co to jest? Ej, jakieś straszne kolce. Byle żeby tu jakiś min nie było. Zresztą ja muszę się trochę pospieszyć, bo muszę uratować swojego przyjaciela Bubcia, który... Ła, dostałem! Co jest? No dobra, to mało zabrało. Ty, teraz jestem w miarę uszykowany. Jestem uszykowany do walki z Peach. Jakby ona się pojawiła, od razu normalnie jestem w stanie z nią walczyć. Dobra, cyk, przechodzimy sobie tutaj. Muszę już się bardziej skupić, bo jest tu dosyć wąsko. Dobrze, zmienimy sobie kamerę na taką. Z tej perspektywy dużo lepiej widać, widzowie. Dobra, mamy to. Dosyć łatwe to było, nie powiem, że nie. I teraz jest parkour. Aha, czyli tutaj dołem nic nie ma, żadnego przejścia. Musimy zrobić ten parkour. Zrobię sobie go w miarę na spokojnie. Jak spadnę, to spadnę. Raczej powinienem przeżyć. No i spadłem oczywiście. No nie! Ale nubek, potem powinienem to zrobić szybciej. Kurde, jak mnie to trzyma, co jest? Ej, a ja to mogę wykopać? No mogę, ale to się dosyć długo kopie. Dobra, wykorzystam trochę i ułatwię sobie przez to, że dostałem ten kilof, ale od razu to odłożę gdzieś, załóżmy. O, zablokujmy! Ej, to jest dobre! Ja teraz mogę sobie zablokować tutaj przejście i nie wejdzie mi ta cała wiedźma, czyli, znaczy to nie ta cała wiedźma, tylko ta Peach księżniczka, która jest taka trochę cała naplamiona jak ten Sonic, którego ostatnio spotkałem. Dobra, i jesteśmy, udało się ten parkour teraz przejść. Dobra, jeszcze raz prawie, że się udało. Cyk, i tutaj mamy to, mamy i jesteśmy. Dobra, jakieś schody prowadzące ku góry. Widzowie, mam tylko nadzieję, że już tutaj będzie Bubcio. Będę musiał go uratować. Co ja mam do ratowania? Drabiny, piasek, kilof, gniłe mięso, no nie wiem.
O, mleko sobie mogę wypić, coś mi to da? No wątpię, że to, bo to czyści przecież raczej efekty. No właśnie, nic mi nie dało. Dobra, wchodzimy sobie i zobacz. To jest ona. To jest Peach. Zobaczcie tylko, jak ona jest poplamiona. A tam jest Bubcio. To pamiętacie mój kolega, który wbiegł na początku? On mnie w ogóle nie słyszy. Ja cię kręcę, on jest czy w co on się patrzy, na nią, czy tą ścianę? Dobra, a tam jakieś tajne przejście. Co ja bym musiał zrobić? Poczekajcie, przejdziemy sobie tutaj. Ja cię kręcę, jak blisko jej jestem teraz. Ej, patrzcie! Tam jest jej łóżko i tam są pistolety. To trzeba wykorzystać. Wejdziemy sobie tu od góry, zeskoczymy tam, wezmę pistolet i ją pokonamy. Wezmę najlepiej 3 pistolety, żeby nic na pewno nam nie mogła zrobić. Przechodzimy sobie teraz tak tutaj, że tak powiem, tajnie. I oby te pistolety były naładowane, oby były przeładowane i żeby mógł ją na pewno pokonać. Jak mi się uda ją pokonać, to od razu uciekamy stąd razem z Bubciem. Dobra, zeskakujmy sobie tu. Oby nie słyszała, nie wiem, czy to będzie dźwięk, czy nie. Oj, był dźwięk, ale ona jest wpatrzona w niego. Dobra, zabieramy dwa bronie. I 3, 2, 1, rozpędzamy. A masz ty! Hit, 2, 3, 4, 5. Poszło. Ona miała coś w środku. Patrzcie, redstone i co? I podajnik. Chciała tu jeszcze pewnie coś zrobić mojemu przyjacielowi Bubciowi. Halo, Bubcio, słyszysz mnie? Czekajcie, to jest chyba do otworzenia. Halo, Bubcio.
Ona mnie uwięziła!
O, jesteś, stary, jak dobrze.
Ale to nic. Tutaj jest skarb.
Jak to nic?
Widziałem, jak to otwiera.
Co ty gadasz? Ej, właśnie, ja myślałem, to jakieś tajne przejście. <gasps> O ja!
Wow!
Stary, ile złota, diamentów! Ale nie mamy chyba jak tego zabrać. No właśnie, bo nie mamy lepszego kilofa, ale o, złoto idzie pozabierać.
Zbieraj te sztabki.
Zabieramy to normalnie do villagerów i my to sprzedamy. Ja cię kręcę. Ej, jak ty to wszystko Skąd ty masz tyle siły? Ona coś chyba w ciebie wysypywała, mi się wydaje, Bubcio. Ona w ciebie miksturami rzucała, prawda?
Zbieram to wszystko.
Powiedz, że ona w ciebie miksturami rzucała. To musi być prawda.
Nic mi nie robiła.
Przecież to jest niemożliwe, że...
Ja taki silny jestem.
Aha, dobra. Widzowie, to będzie na tyle. My stąd wyjdziemy, ale ja teleportuję się w inne miejsce w Minecrafcie. Uwaga, 3, 2, 1, pum! Widzowie, zobaczcie tylko na to. Wykopuję sobie jedno drewienko, trzymam je w łapce i te... Halo, gdzie jesteś? Ktoś tu ze mną... Pokaż, pokaż ekwipunek, co masz.
Biegnę.
O tu!
Ja!
On też ma drewienko i właśnie. Dzisiaj gramy sobie...
Pa, teraz ja wykopię.
Właśnie, wykopał dirta i dostałem do ekwipunku dirta. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, ale mam wspólny ekwipunek z Wojanem.
Iść.
Tojtek, siema, zbieramy siano.
Magia. Siemano kolano.
Widzowie, oglądajcie film do końca.
Siano haj.
Spróbujemy znaleźć diamenty, tylko właśnie, jeżeli je znajdziemy, to kogo one wtedy będą? A, będą tego, kto pierwszy chyba wykorzysta je, no bo inaczej to nie wiem, jak to zrobić, albo się będziemy dzielić.
<laughs>
<laughs> Co jest grane?
A postawmy teraz crafting table na raz, na 3, 4.
Jak... Tak, tak, ale jak... No, czekaj, a no dobra, zobaczymy, kto pierwszy. 3, 4, no, no.
3, 4.
<laughs> Trochę się nie zgraliśmy, ale ogólnie to tak śmiesznie wygląda, jak co chwilę mi się coś w ekwipunku dzieje, a ja nic zupełnie tam nie robię, nie?
<laughs>
<laughs> Spójrzcie tylko, widzowie, na to. Ej, to jest takie dobre, nie? Bo jakbyśmy przechodzili Minecrafta, to ja mógłbym ci tylko towarzyszyć i patrzeć, co się dzieje u mnie w ekwipunku. Dobra, to ja robię jakiś...
Ej, lol, no, faktycznie. A ty nic nie robisz, gościu!
No, wiem.
Nic ci się nie zmienia, ekwipunek.
<laughs> Widzowie, oglądajcie...
Do roboty.
Tak, oglądajcie film do końca, subskrybujcie kanał, to jest czerwony przycisk, wpadajcie również do Wojana, link w opisie i napiszcie w komentarzu, jakie Minecraft, ale jakie chcielibyście na tym kanale, a ja spróbuję ogarnąć i nagramy. Dobra, zbieram drewienko, tylko proszę, jak już pozbieram coś swojego, to nie wykorzystuj mi tego, tak?
Tak.
<laughs> Chociaż ciężko będzie to ogarnąć.
Nie wiem, zobaczymy.
Ej, dobra, czekaj, a możemy ty zobacz to, my możemy jednocześnie tym samym kilofem wykopywać, przecież to jest genialne. O kurczę.
Ta, no, ej, faktycznie, teraz tak.
Ta, ja myślałem, że jak ja by... Oj, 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 woda wyleciała, dobra, zatamuję to szybko. No i nie mam tego kilofa już. O, już mam lepszy, no. <laughs> Nie no, ja przez ten odcinek to się rozleniwię w tym Minecrafcie normalnie.
<laughs>
Ale ty, wiesz, jaki mam pomysł? Jakbyś mieczyk skraftował, ja już przy golemie stanę. <laughs> Nie, dobra, czekaj, cyk. Przerobię te deseczki na ten. A, siekierę, idziesz go już ten, klepać. Dobra, w sumie po co ja mam to robić, skoro... O, właśnie, ale pomogę ci. O! O! O!
Zabił mnie!
Nie!
<laughs> Nie przewidziałem tego.
Straciłem wszystkie itemy. O panie, ty to...
Ej, nie, ja teraz mam wszystkie itemy.
No bo ja je podniosłem, wiesz, właśnie, i to dlatego. <laughs>
Aha, ale jazda.
Jo, dobra, ja dokończę z tobą te nierozliczone rozrachunki, w sensie za ciebie nierozliczone rozrachunki z panem Golemem. Cyk, cyk, hono tu, hono tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Golem robi się jak puzzle powoli. Jest cały skamieniały i... No, chodź tu, jeszcze żyje.
A obrażenia są wspólne, czy nie?
Ej, właśnie, tego nie sprawdziliśmy. Czekaj, mam pomysł, zlecę zaraz z góry. Właśnie, ale obrażenia to wydaje mi się, że chyba nie. Dobra, jesteś gotowy? Bo ja zeskakuję i powiedz mi, czy zlecą ci jakieś serduszka.
Ta.
3, 4, o! Poleciałem. Nie?
Nie, nic nie zleciało.
Nie dostałeś? Dobra, czyli obrażenia są własne. A szkoda w sumie, bo to byłoby jakieś ciekawe też.
Wow.
Dobra, ekwipu...
Ale osiągnięcia są a no tak, są wspólne, bo dostajemy te rzeczy.
<laughs> No właśnie. Dobra, powiedz mi, na co chciałeś wykorzystać te żelazo, pokonując golema, bo nie będę...
Ilo!
Na kilofa. Okej, dobra, cyk, cyk i rozrobione. Co ty tak patrzysz? Idziesz do domku?
Jem chleb.
Dobry, z pszenicy, ze zboża. Czekaj, zobaczmy, czy jest coś ta dla nas. Nic nie ma. <laughs> Jejku, to jest takie dobre. Nic, miałem czystą rączkę i nagle mam mięsko z surową wołowinę, bo <laughs> pokonałeś pan barana, znaczy owieczkę, sorry.
<chuckles> Mięso. <chuckles> Barana.
Jo, mięso, barana.
Ej, a mnie...
No, co jest?
Czekaj. A, nie, trzeba siano znaleźć. A nie, mieliśmy siano. A już...
No,
A, mam chleb. Okej, dobra, jestem ślepy.
no właśnie. A ty ten chleb zrobiłeś ze siana, czy znalazłeś w skrzynce jakieś?
Siana, hopie.
Aha, dobra. Czy w tej wiosce tym razem znajdzie się coś w środku? Jakieś prezenty by się przydały. Jakieś rzeczy, no cokolwiek. No czy wszystko musimy sami zdobywać zawsze? O, jest skrzyneczka A, w której jest dużo chleba i ziemniaki. No to fajnie, fajnie. Jedzenia to akurat mamy już pod dostatkiem. Dobra, przygotujmy się jakoś tam, żeby mieć trochę kilofów, siekierę, cokolwiek i wykopmy się na dół i szukajmy rzeczy, nie?
Okej.
I co...
O, a ja tu mam cave'a jakiegoś.
O, właśnie, to możesz się podzielić. Skoro mamy wspólny ekwipunek, to okej, będzie ten sam. Sprawa wygląda jasno. Co moje, to i twoje. I co twoje, to moje, gościu, nie?
<laughs>
Dobra. I gdzie jest ten cave'ik? O kurczę, ale tu jakiś koteczek jest. Siema.
Ale to było gdzieś, już się oddaliłem od tego miejsca, bo szukam trzciny.
Kici, kici. Aha, dobra.
Bo <chuckles> nie no, trzciny, żeby sobie zenchantować coś. <chuckles> Jak nie jak.
No, fajnie, właśnie, bo ten enchant będzie też wtedy u mnie. No to... Jeden będzie... W sumie moglibyśmy się...
O, znika ci chleb, zniknął ci, bo zjadłem.
Co ty gadasz? Ej, a ty też teraz straciłeś ten? Jednego ten? W sensie głód jeden?
Ta, no.
O gościu, dobre. Ej, to szczerze, to możemy się podzielić obowiązkami normalnie, <laughs> skoro wszystko jest to samo, na to same konto.
O, masz trzcinę tu.
O, dobra, ja widzę, gdzie ty poszedłeś. Zszedłeś na dół, jo? I widziałeś tam żelazo, czy nie, po drodze?
Nie, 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 ja trzcinę zbierałem.
A, to jesteś gdzie indziej. Dobra, dobra. Czekaj, to ja tu wykopuję żelazo, 4 sztuki, 5, elegancko. I zaraz pójdziemy. O, w ole mam kok zejście. Ty, co tu grzyby robią na kamieniu? Jakiś porob?
Grzyby.
Grzyby, no. Creeper. O kurczę, zombiak gdzieś obok. Okej, zbierę sobie tego żelaza, zbiorę sobie kamienia, poprzepalamy wszystko. Dobra, czekaj, cyk, cyk, daj no więcej, więcej, więcej i więcej. Dobrze, postawmy sobie... O nie, nie mam ze sobą stołu do craftingu.
Postawmy sprawę jasno.
<laughs> Sprawa wygląda następująco.
Znajduję diamenty.
O, cyk, dajemy tutaj bruczku. Powiedz mi, czy dostaniesz... Uwaga, za 3 sekundy wyciągam piecyk. 3, 2, 1. Czy masz go w ekwipunku?
Mam.
Masz w ekwipunku, elegancko. Dobra, to... Co ty? <laughs> Co jest? O ty złodziejaszku, dobra, żeś z tego zabrał.
<laughs> Ale fajnie, że można tak zabierać.
Tak, jeszcze by brakowało, żebyś powiedział, a ty już go nie masz właśnie. Dobra, czekaj.
<chuckles>
I wungiel będzie potrzebny, poprzepalamy wszystko. Ej, czy ty jesteś w wiosce villagerów teraz, czy nie?
Nie, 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 stary, ja już się kopię w jakimś cave'ie.
A, i co jest? Nie mogę wykopać. O, dobra, jakieś dziwne. Nie mogę wykopać nie żelaza, tylko wungla. A wungiel potrzebny. Trzeba będzie palić zaraz. Czyk, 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 czyk. Czyli rozumiem, że widzę cię!
Nawet te kraść rzeczy, to jest.
Ty jesteś obok mnie przecież.
Co?
No chłopie! <laughs> Ja nie chciałem w lewej ręce mieć pochodni. Co ty robisz?
<laughs>
O kurde. Dobra.
Sorry, jesteś na to zmuszony do tego.
No tak, wspólny ekwipunek. Tu dajemy wungla. A teraz będę przepalał sobie ten żelazo. A spróbuj no tylko podwinąć coś.
Stary, bo ja to żelazo zbieram, muszę na pewno podwinąć coś.
Ale nie no, 14 sztuk.
<chuckles>
Aha, no tak, już 6 sztuk jest twoich chyba. Ale 14 u mnie teraz się przepala. Mam już dwa kolejne, cyk. Pamiętaj te przepalone i już co je? Masz diamenty? Nie, powiedz, że nie masz diamentów.
Mam coś lepszego.
Lepsze niż diamenty? Co ty masz?
Mam opuszczoną kopalnię. <laughs>
O, gościu. No tam to chyba same larytasy będą.
Larytasy.
Jo, zużyłem jednego ten, dobra, 4. Robię sobie... Zabrałeś coś przed chwilą. Zawinąłem.
Co? Nie, akurat dobra.
A, drewienko. <laughs> Jak ja normalnie czuję się nie jakbym... Ej, no dawaj to! Co jest grane?
<laughs>
Co za koleś? Kradzione to najlepiej chyba smakuje. <laughs>
<laughs> Kradzione to moje.
Dobra, czekaj. Chociaż ten stół... O, dobrze, że go zabrałeś. Czekaj, cyk.
O!
Dawaj go, cyk. O, już nie będziesz mógł go z powrotem. Chyba że się skraftujesz tylko. Dobra, cyk. O, nici. O, ty gościu.
Ej, chleb.
Co jest grane? Co się stało? A, tutaj, no dobra, no. Bo ja go dałem wyżej po prostu. Nie zabrałem, spokojnie, spokojnie.
No.
Dobra, cyk. No to chcesz z powrotem pewnie ten crafting do tego, więc go odłożę. To ja też zaczynam się kopać w dół chyba, nie? Bo...
Ty, a jeśli ja teraz zginę, to ty tracisz cały ekwipunek?
<gasps> O, czekaj, ale mam... Tak, i żeby... O nie!
Bo będę musiał zbierać.
Zombiak, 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 zombiak. I żebym mógł je odzyskać, to musiał po prostu wiedzieć, gdzie ty jesteś, żeby pozbierać po tobie.
O, fuck.
<laughs> Więc to nie jest kolorowe, ale mordeczko, ja cię nie pocieszę, bo to działa w dwie strony i ja zaraz padnę.
A.
Nie, nie, padnę, padnę.
Padniesz? Nie, proszę, nie.
Czekaj, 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 czekaj. Trzymajmy się może razem, bo będzie tragedia. <laughs> Okej, pozbierałem sobie rzecz. Co? Czaisz to, że jak kliknąłeś prawym, postawiłeś pochodnie, to u mnie było to samo?
To jest jakiś...
Ja nie postawiłem chyba pochodni.
A, nie postawiłeś. Dobra, to może ja to zrobiłem. Nawet się nie zorientowałem. Ale fajnie ten bruk przed chwilą tutaj wpływał do mojego ekwipunku. Cyk, 22 sztuki.
No, bo właśnie potrzebuję.
Jo, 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 jo. Fajnie by było, w sensie widziałem ciebie raz, ale tylko przez ścianę twój nick. Dalej to nie mam pojęcia gdzieś po las. Dobra.
No ja chodzę po tej, błądzę po tej opuszczonej kopalni.
Widzę, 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 widzę. Nie ruszaj, nie ruszaj się, panie. Czekaj, cyk. Ej, co jest?
Gdzie ty mnie widziałeś?
Widziałem twój nick, widziałem na pewno. Milionów procent, że ci widziałem.
O, widzę cię też, na górze, jesteś wyżej.
Tak, no. Czekaj, zaczynam się kopać do ciebie, bo ja tu wpadam w pewne tarapaty i gonią mnie różne stwory. Dobra, zaczynam się kopać pod sam dół i oby tylko nie było to do lawy. Jakbyś... O. Siema, czekaj, gdzie ja jestem? Tyk, postawiłem po...
Boże, tutaj jest dużo lawy.
No, słyszę właśnie. Gdzie ty jesteś? Bo nagle twój nick mi zniknął.
No, ja w tym samym miejscu w sumie byłem. Co.
Widzę. Widzę, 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 widzę. Cyk. O, idziesz do mnie, tak? Jesteś na dole. Pomocy, pomocy, pomocy! Nie! Nie, ała, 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 ała.
Boże, ja walczę z creeperem.
Dobra, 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 dobra. U mnie...
O, rozwaliłem go właśnie.
Jakbyś chciał pomóc, bo tu obok jest ten. Ja sobie zjem w międzyczasie. Dobra. Wiesz co jest najgorsze? Że ja mam Optifine'a, ale nie świeci mi pochodnia jak ten. O!
O, stary! Mam 4 serduszka.
No. Dobra. Chcesz jedzonka? Bo ja mam... A nie, <laughs> dobra, nieważne, nieważne.
A, chcesz jedzonka? No, chcę.
<laughs> Nie, nieważne, nieważne. Zapomniałem się trochę. Okej, to... Wiesz co będzie najlepsze? Jak zrobimy sobie jedno miejsce wolne i będzie najlepsza reakcja, jak zorientujemy... O! <laughs> Przepychaliśmy sobie tego creepery.
A mi go podrzuciłeś mi go, no.
Ta, mi to samo, no. Byśmy mieli jednego slota, nie? I kto by znalazł diamenty, to wie, on by się pojawił na dole i wtedy by był taki what?
Okej.
Dobra, cyk.
What the good patrzy na Bogu.
Jo. 16. piętro, idę kopać się. Zaraz znajduję diamenty. Kto znajduje diamenta i wyłączam nagrywanie. I wtedy nie, koniec filma, koniec filma. Tylko diamenty, diamenty, diamenty.
Kto znajduje diamenta, ten znajduje diamenta.
A, dobra, czekaj, co mamy 6 sztuk tego. Tu się pojawi zimniok, zjem sobie zimnioka.
Ziemniak.
I... Ej, gdzie są pochodnie? A, dobra, gdzie są pochodnie?
Ziemniak.
Ej, ja trochę zmarnuję tych pochodni, w sensie będę musiał je rozstawiać. Niekiedy tylko, żeby... Ej, co tu jest? Jakiś dirt nagle? Skąd tu się dirt? No nie, no poszedł mi z tym dirtem. Ja chcę diamenty, no. Wyczuwam je gdzieś tutaj. W poszukiwaniu diamentów. Co ty robisz? <laughs> Co jest grane? Ej, to brzmi, jakbyś miał motykę i normalnie... A, tak...
Ej, no, śmieszne to miało.
Co to za dźwięk był jakiś dziwny? Co jest grane? Czaisz, jak normalnie jakbyś trawę kosił tą motyką. Serio. Nie wiem skąd to jest. Jakoś bugujesz tą grę.
Jo, to je grany. Dobra, idę szukać niżej, znaczy nie niżej, ale może gdzieś tutaj w boksie pójdę. Okej. Redstone'a ma.
<laughs> To tak śmiesznie brzmi.
Ej, trolujesz mi się wydaje jakoś. Tylko...
Ja nie, ja kopię normalnie przed siebie.
No, troll normalnie, przecież to niemożliwe, że taki dźwięk. Co to jest w ogóle?
Z czego to jest ten dźwięk?
<laughs> Nie wiem. Nie, to mi się wydaje, że to jest troll. Tak. Tylko ja nie wiem. No. Co to jest, gościu? Cyk, cyk.
Dobra, są szukane diaksy, nie ma nawet opcji, że nie.
<laughs> Mnie to zastanawia, co ty robisz, nie? Bo to nie...
Ja kopię se.
Ale to nie jest normalne, to nie jest normalne. Dobra, idę w tą stronę, schodzę sobie trochę niżej i poznajduję zaraz diamenty.
To nie jest normalne.
Ja sobie daję jeszcze, jest 10. minuta, ja daję sobie jeszcze jakieś 3 maksymalnie i znajduję diamenty, nie? Tylko lipa jest taka, że kończy mi się kilof, ale tym razem w pogotowiu są dwa następne.
O.
O właśnie, poszedł jeden.
No stary, no nie no.
Złamał się kilof, ale mam następny. Ej, co? No, nie trollu! <laughs> Ej, a mam pomysł w sumie, czekaj.
O ty! Ale mam teraz taką dyskotekę, nie?
<laughs> Bez kitu.
Ale mam dyskotekę, dyskoteka, yeah.
Jo, dobra. Nie no, nie będę tym szyszkował. Czyk, czyk, czyk. Zanim my to znajdziemy, to będzie... O, co tam miałeś? A redstone'a pewnie masz, jo?
A, redstone.
Dobra. On się nie przyda. 11. piętro.
Zaraz padnę normalnie.
O, dokopałem się do czegoś. Ty też się dokopałeś. Siema.
Siema.
Jesteśmy razem tu. I znaleźliśmy lawę. Lawa się nie przyda w ogóle.
Lawa do.
Gorąco się zrobiło trochę. Cyk, cyk, cyk. Idę dalej.
Żebym wpadł teraz do lawy, nie?
Jest, koniec, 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 koniec.
Co? Ale kto pierwszy zdobędzie?
<laughs> Nie, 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 nie.
Jest!
<laughs> Ej, nie pomyślałem o tym.
Nie no. Ty wygrałeś, ty wygrałeś.
O! Ale zobacz, ile tego jest. Ty, pa do góry.
Ja cię!
O gościu, no. I mamy razem wspólnie 8 diamentów.
8. Nie no, ty wygrałeś, mordo.
Tak. Ja. Mamy 1-1, bo na odcinku u Wojana to on właśnie pierwszy odkrył, znalazł diamenty, więc zapraszam, możecie sobie... No co ty robisz, to nie twoje, czemu wyrzucasz? A zresztą, no.
Ej, patrz, to będzie śmieszne.
<laughs> Dobra.
<laughs> Straciliśmy wszystko.
I dziękuję za odcinek, widzowie, zapraszam do Wojana, tam też będzie film ze mną, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, elo!
You.